Wygląda imponująco, rzekłbym nawet, że artystycznie.
A raczej myślę o sobie o rzemieślniku, którego kręcą nietypowe projekty.
Piotrze, to tak jak mnie, tylko że ja jako stolarz bardziej bym to skleił, skręcił.
Darku, pół młodości spędziłem u wujka w warsztacie, który pokazał mi, co to jest metaloplastyka.
Za młodu wujka dzisiaj masz własny warsztat.
I to w garażu.
To co, otwieramy jakiś startup?
Oczywiście, nie jeden.
A powiedz mi, w twojej duszy artysty kiełkuje jakiś świeży pomysł?
I to duży, i dla siebie. Stwierdziłem, że dobuduję pięterko.
Człowiek wielu talentów.
Chodź, coś ci pokażę.
Piotrze, wspominałeś coś o rzeczach na lata.
Jest i porta. Materiał musi być trwały.
Dodatkowo drzwi przeszły testy odpornościowe i kontrolę jakości. A certyfikat zaświadcza, że można połączyć jakość i ochronę środowiska. Montowałeś sam?
Nie. Profesjonaliści.
I słusznie, 30 lat doświadczenia.
Jakość.
Sam rozumiesz, u mnie w warsztacie przy drewnie unikam iskier, ale co innego w gościach.
No to lecimy.
A wy wybierzcie Porta Drzwi.
To dobry wybór na lata.
Uff.